Dzień dobry wieczór, cześć wam, jestem Uthar_Drace, a to jest moja mama Cilinka.
Cześć wam nasi oglądacze, jestem Cilinka, mama Uthara. Utarku, co dziś robimy?
Aha, Cilinka, namierzyłem leśną posiadłość.
Wow, brzmi groźnie.
Tak, brzmi groźnie. A ty wychyl się przez okno i zobacz, co tam na ciebie stoi.
Zrobił mi moje piękne... Moment. Juhu! Mam! Mam zrobiony! Śliczny, piękny! Mój! Mój!
Co się stało?
Ja mam tu kuszę.
No, jest uzbrojony. Uzbroiłem je. Obydwa sterowce.
Aha. Mój, mój, śliczny.
No.
No to co?
No jak zobaczysz co w inwentarzu, patrz, masz też lupkę, nie? Ja w razie jakbyś potrzebowała.
No mam teleskop, strzały. O, i mam napęd. Wow.
No. To chodź, Cilinka, lecimy.
Prowadzisz.
Oczywiście. Lecisz za mną?
No lecę za tobą.
Lecę na przyjemnej wysokości 20.
Też mam 20.
Dobrze.
Wow!
Coś ty zrobiła?
Utarku!
Coś ty zrobiła? Coś ty zrobiła?
No jest na ziemi. On się weźmie, wyląduje, jak wyjdziesz.
No ja wypadłam.
No wypadłaś, jak wypadłaś?
Cisnęła mnie ten klawisz przez pomyłkę.
Cilinka, obróć się, szukaj go, jest na wodzie.
Ojej.
A tak propos Cilinka. Na F5 możesz zmienić widok swojego pojazdu
Tak? Tak.
i możesz patrzeć i strzelać jednocześnie.
Aha. Jestem.
Tu chciałem budować kolejną bazę, widzisz?
Aha. W tej wnęce.
A ty wnęce całą wyspę. A tu mamy cel naszej podróży.
O. Gdzie chcesz lądować?
Wiesz co, właśnie patrzę, szukam i patrzę.
Powiem, mam plan. Powiem prosto. Na dachu i wybijamy okna i przez okna wchodzimy.
A może się nam ta twierdza przyda. Z wybitym...
To okno zawsze idzie wprowadzić.
Szukam wejścia. Jest tu wejście, jest. Cilinka, sadzę go gdzieś.
Sadzę go gdzieś. Dobre powiedzenie. A gdzie ty posadziłeś?
No właśnie sadzam.
Wiesz co, ja se go też chyba posadzę.
No i już się zaczęło. Co ty strzelasz?
A. W którą stronę poszedłeś?
Za schodami jestem. Ja myślę, że pójdziemy sobie w prawo tu.
Ja.
Tu jest loch.
Mhm. Trzymam.
Chodźcie, otuszki, chodźcie. Macie trochę światła, żeby wam się lepiej patrzyło, nie?
Tak.
Idziemy jeszcze dół zbadać.
Dobrze.
O, patrz, idą. Ty, co dzisiaj jest tobie?
Mnie?
No, stoisz, patrzysz, nic nie robisz.
No właśnie.
No ja się pytam, co jest dzisiaj tobie?
Bardzo źle widzę na tych shaderach.
Stój, zobacz, co jest u góry.
Skrzyneczka.
Czy ty to widzisz? Można opierdolić im dynię.
Wiem. Farmę mają.
I arbuzów.
No.
Oni aż się proszą, żeby im opierdolić kurka.
No widzisz? To co, chcesz im to zabrać?
A pewnie po co ma to ich trzymać? To są kwiatki. Twoje czerwone tulipany.
Mhm. No to
O. Cilinka.
za tobą był.
Dobrze. Tu nie wiem, jakiś co oni tu budowali. Jakiś mechanizm. O, tu głowa pillagera. Patrzę, czy coś jest za tą głową, wiesz?
Mhm.
Nie, raczej nie widzę tu nic.
Tą wełnę możemy im opylić, wiesz o tym?
No i opyl, bo tu jest sala z drzewkiem za głową pillagera. Uwaga tu. Oświetlaj za mną.
Tak.
Tutaj.
Ło, jest co grabić.
A, Cilinka?
Jest co grabić.
A może byś sobie ten swój kwiatek zebrała, co?
Zabiorę.
O, patrz, sztandary u góry.
No. Chcemy imię wziąć?
A wezmę jeden. Albo dwa. Cilinka będzie się cieszyć. Opsasa.
No. O, to było brzydkie.
No chodź, idziemy dalej.
Chyba przerąbałam się przez ścianę.
No, Cilinka, trzeba uważać.
I tu są.
Cilinka!
Co?
Pójdziemy. Tu są schody. Do górnego pomieszczenia. Momencik. Tu są schody do górnego pomieszczenia. Musimy jeszcze przewędrować drugie pomieszczenie, wiesz?
Mhm, już idę za tobą.
Gdzie idziesz? Gdzie idziesz?
Dobra, no.
No i gdzie poszłaś?
No tu za tobą skoczyłam, za schody.
A po co?
No, teraz to fajnie zrobiłam.
No i wracaj teraz mi stamtąd. Ja tylko zajrzałem. Jakby było coś ciekawego, to bym cię wołał, żebyś przyszła. Chodź, musimy zbadać całe te piętro. Kradniemy im łóżko. Nie zabijaj im łóżka. Ta wełna potem taka podziurawiona jest. Ja mam z tego sterowce robić.
Aha, dobrze.
Dzień dobry. To jest tu, gdzie żeś się bawiła.
No.
Zatkałam ich, wiesz?
Tu masz kwiatki.
Dobrze. To będziemy mieli przyjazd. Dobra.
Cilinka! Nie lubię, jak se łazisz gdziekolwiek, a nie trzymasz się blisko mnie.
Bo ominąłeś
Ja ominąłem zaś coś. No Cilinka!
No, komnatę ominąłeś jedną.
Gdzie?
No.
Pokaż mi, gdzie ominąłem komnatę. No, tu myśmy byli. Tutaj. Tu jest kurczak. Pytanie, czy ten kurczak coś gdzieś w sobie ma. Nie, nie widzę, żeby coś w sobie miał. Nie ma sensu go nawet rozbierać. Ładny kurczaczek. O, łapka. Patrzę, czy coś w tym kocie jest. Wiesz?
Mhm.
Ale nie ma skrzyneczki. Kot jest centralnie nad kurczakiem.
Mhm.
Tu? Koło mnie czy naprzeciwko mnie? Nie wiem, co oni tu budowali.
Tu jest ring. Włazisz tu do góry?
Chodzę.
Kołczanik mam.
No to fajnie. Zszedłeś na dół?
Tak, zszedłem na dół do następnego pomieszczenia.
Tego naprzeciwko?
Bo jest już trochę czasu, wiesz? Następna twarzyczka.
Mhm.
Ale nic za nim nie ma.
To nic.
No to... Ja myślę, czy wysokość 30 będzie dobrze.
Jestem na 31. 32.
A ja 30.
No.
Prowadź do bazy, no.
Czekaj, poczekaj, muszę bazę jest, dobra. Jestem. Dom.
Pięknie ta wyspa wygląda z lotu ptaka.
No. Ślicznie wygląda. I nasz guardian tam rządzi.
No śmielej trochę, Cilinka. Siedzisz na drzewie.
Tak mi się wydawało.
No, świetnie. Chodź, pokażemy, co mamy.
Tak. Uważaj, czy nie będzie zaś najazdu.
Nie, nie ma. Oto co zdobyte z mojej strony. Kołczanik mam. Kołczanik. Oto co zdobyte z mamy strony. To pod spodem oczywiście.
To jest moje. No. Trochę.
No, trochę jest.
No to wyprawa się udała.
Cilinka, powiem ci tak.
Mamy...
Zrobiliśmy wyprawę. Poszliśmy ich na główną bazę. Było bez najazdu, bo nie miał kto wezwać pomocy. Załatwiliśmy ich radio, załatwiliśmy ten.
Nie wierzę.
Więc myślę, że teraz będziemy mieli wolną drogę do posprzątania wszystkich statków.
Nie byłabym taka pewna. Ale dobrze.
To nic, dziękujemy za oglądanie, mówił do was Uthar_Drace, a to jest moja mama Cilinka.
Cześć wam nasi oglądacze, jestem Cilinka, mama Uthara. Nudno było dzisiaj.
No nie było za specjalnie, no. Cześć, papa.
Cześć, papa. Kochamy was.